Nie idzie się wykąpać, nie idzie prania zrobić.
A wszystko to spowodowane jest suszą, a co za tym idzie brakiem wody w kranach. A tej brakuje w wielu miejscowościach, między innymi tu w Kowarach.
Jesteśmy na osiedlu Wichrowa Równia, osiedlu, gdzie jest 190 lokali mieszkalnych. W tej chwili powstaje jeszcze budynek TBS-owski. Osiedle, które najbardziej odczuwa brak wody na terenie Kowar. Tutaj woda jest dostarczana 14 godzin, 13 godzin, 12 godzin, w zależności od możliwości ujęcia. Niestety mieszkańcy trzeciego i czwartego piętra borykają się czasami z brakiem całkowicie wody.
Woda dostarczana jest beczkowozami przez pracowników KSWiK.
Zatankuję niewiadówka i przywiozę pani taką bańkę 20 litrów, dobrze?
Szanowni mieszkańcy Kowar, przepraszamy Was za te sytuacje, które są związane z brakiem wody. Dużo nie jest od nas zależne. Nie mamy wpływu na pogodę. Zrobimy wszystko, żeby ta woda wróciła do kranów. W 2023 roku wyłoniliśmy firmę, która ma nam wykonać odwierty. Wystąpiliśmy do nadleśnictwa, które jest właścicielem terenu. Niestety teren został wydzierżawiony spółce i trwa proces przejęcia 450 metrów pod odwierty. Mam nadzieję, że dzisiaj, jutro ten proces się skończy i będziemy mogli te odwierty wykonać. Wykonanie odwiertów spowoduje, że jeżeli tej wody, tak jak są przewidywania, będzie na tyle dużo, będziemy mieli rozwiązany problem braku wody.
A na chwilę obecną pełna mobilizacja w KSWiK.
Niech pani wierzy, że my nie mamy w tej chwili żadnego życia prywatnego. Robimy wszystko dla ludzi, żeby mieli wszystko, żeby naprawdę. Ja już nie wiem, jak mój dom wygląda.
W tej chwili trwa ogromna mobilizacja wszelkich służb, pracowników oddziału KSWiK, którym się należy naprawdę duży szacunek. Wkładają naprawdę dużo pracy, której po prostu nieraz nie widać, bo akcje przeważnie odbywają się w popołudniu, w nocy i naprawdę ci ludzie robią dosłownie, co mogą. No, a sytuacja jest, jaka jest.
Przypomnijmy, wcześniej podobny problem miał miejsce m.in. w Wojkowie.
Odkupiliśmy ujęcie od szpitala, zostało zmodernizowane i zostało zrobione. Zrobił to oczywiście Karkonoski System Wodociągów i Kanalizacji. Teraz sytuacja na Wojkowie jest już opanowana. Wojków ma, mimo że na Wojkowie Wojków Górny jest wyschnięty całkowicie.
Ale temat jest zamknięty. Opanowaliśmy również sytuację na Krzaczynie, na osiedlu Matejki i 1 Maja. To było drugie działanie. Trzecie działanie, wyłoniliśmy firmę, która ma nam zrobić odwierty. Plan na najbliższe miesiące to uzyskać pozwolenie na próbne odwierty, zrobić je, pokazać, ile tej wody jest, jakiej jest jakości, zrobić studnie, zrobić ewentualnie stację uzdatniania i żeby następne lato już było normalne, z wodą w kranach.
Ze strony Rady Miasta zapewniam panią burmistrz, że Rada będzie podejmowała wszelkie decyzje, które i uchwały, które będą tylko mogły pomóc w obecnej takiej sytuacji kryzysowej i pani burmistrz może liczyć na wsparcie Rady w każdej sytuacji i z każdym problemem, jeżeli chodzi o wodę.
Problem jest ogromny. Myśmy już 6 lat temu rozpoczęli działania na rzecz wody i wiedzieliśmy, że wcześniej czy później problem suszy się pojawi. Między innymi napisaliśmy projekt Zielono-Niebieskie Kowary, gdzie zrobiliśmy zbiornik wody retencyjnej, czyli zbierającej wodę deszczową z całego miasta w jedno miejsce. Kupiliśmy ponad 340 zbiorników na wodę deszczową. Rozdaliśmy je nieodpłatnie mieszkańcom.
Obecnie priorytetem dla Kowar jest kolejna inwestycja tu na Wichrowej Równi, a na to potrzebne są spore środki.
Nasza rada jest zdecydowana, że jeżeli będzie trzeba, to nawet my wyłożymy na to pieniądze, czy weźmiemy z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, bo problem jest bardzo poważny.